Cześć, z tej strony Michał Undra dla Aliness.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o enzymach trawiennych i ogólnie o enzymach. Enzymy, tak jak sama nazwa wskazuje, te trawienne, wspierają trawienie, wydzielane są przez trzustkę i odpowiedzialne są za dalszy rozkład enzymatyczny właśnie składników pokarmowych, czyli najpierw w żołądku mamy kwas żołądkowy, kwas solny, który rozkłada przede wszystkim białko, tam się zaczyna trawienie, ale głównie dalsze etapy trawienia i wchłaniania przebiegają w jelitach i w jelicie cienkim właśnie w dużej mierze te trawienie przebiega właśnie pod względem enzymatycznym. I tutaj enzymy te najbardziej znane, te wydzielane przez trzustkę, czyli amylaza, lipaza i proteaza, czy amylazy, lipazy i proteazy. Te enzymy właśnie rozkładają węglowodany złożone, skrobie, tłuszcze oraz białka. I te enzymy trawienne, czy ich niedobór, czy właśnie one bardzo mocno wspierają trawienie. Jeżeli nie mamy tych enzymów trawiennych w odpowiedniej ilości, mamy zaburzenia pracy trzustki albo też pracy żołądka, bo to wszystko przebiega etapowo, to nasze jedzenie nie trawi się odpowiednio. I to wygląda też tak, że jeżeli w naszym żołądku nie wydziela się kwas żołądkowy, czy mamy jakieś wrzody, czy jakieś leki stosujemy, to często też działanie trzustki jest zaburzone i wtedy ta treść pokarmowa nie do końca jest trawiona w jelitach i ogólnie w jelitach też trawienie nie przebiega odpowiednio. Inne problemy jelitowe czy problemy z dietą, z odżywianiem mogą wpływać na to, że te enzymy nie wydzielają się odpowiednio i to może powodować objawy. Tutaj pod względem enzymatycznym ciężko powiedzieć dokładnie, jakby je oddzielić od innych problemów jelitowych, ale na przykład też zmiana koloru stolca może tutaj świadczyć, że nie trawimy na przykład tłuszczy. No ewentualnie też jakieś tam wzdęcia czy niestrawność po posiłku, ogólnie to, że bardzo długo trawimy i źle się czujemy po jedzeniu, to jak najbardziej może świadczyć o niedoborach enzymów trawiennych. Amylazę i lipazę, szczególnie te dwa enzymy, możemy sobie jak najbardziej zbadać w krwiobiegu. Tutaj raczej jest górna granica normy, rzadko zdarza się, żeby ktoś miał je poniżej normy, ale jeżeli te enzymy są nisko i mamy do tego problemy z trawieniem, to może to świadczyć, że coś właśnie z tą trzustką dzieje się nie tak, chociaż też enzymy we krwi nie do końca odzwierciedlają stan w jelitach. Dodatkowo, no jeżeli te enzymy są bardzo wysoko, no to najczęściej świadczy to o stanach zapalnych chronicznych lub ostrych trzustki. Pod względem suplementacji właśnie najczęściej stosuje się proteazy, lipazy i amylazy, czyli takie po prostu standardowe enzymy trawienne, które wspierają trawienie, które mamy właśnie tutaj w takim produkcie Enzyme Complex Pro. Tu są właśnie te enzymy, które typowo na trawienie bardziej na poziomie jelitowym stosujemy. I tutaj wygląda tak, że możemy to stosować w czasie, gdy mamy na przykład zaburzenia trawienia, jakiś okres, gdzie po prostu gorzej trawimy, gdzie zjedliśmy na przykład większy posiłek, tak, już wiemy, że zjemy coś niezdrowego, coś dużego i będziemy się gorzej czuć, wtedy możemy to stosować też doraźnie przez jakiś czas, tak, tutaj raczej przez enzymów trawiennych nie stosujemy przez lata, tak, to raczej nie jest taki suplement na dłuższą metę, tylko na wsparcie trawienia, chociaż nie ma oczywiście takiej zależności, że stosowanie suplementów enzymów trawiennych hamuje wydzielanie własnych enzymów trawiennych, ale na dłuższą metę powinniśmy oczywiście trawić odpowiednio sami. I tutaj też są jeszcze dodatkowe rzeczy, jak laktaza, która na przykład trawi laktozę, jeżeli ktoś ma problemy z nietolerancją laktozy, czy spożyje na przykład nabiał, I na przykład jest tutaj też błonnik, probiotyki i prebiotyk w niewielkim stopniu, który też wspiera trawienie jako dodatek, także taki kompleksowy produkt. I jest jeszcze taki drugi, jeszcze szerszy produkt MULTI Enzyme Complex Pro, który do tego wszystkiego ma jeszcze betainę HCl, która działa na poziomie żołądka. Enzymy trawienne to są jelita, betaina HCl jest na poziomie żołądka, czyli wsparcie wydzielania kwasu żołądkowego. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że jeżeli ktoś ma problemy z wrzodami, nadżerkami czy ze śluzówką ogólnie żołądka, to MULTI Enzyme Complex Pro czy ogólnie betaina jest zdecydowanie przeciwwskazana. Też jeżeli odczuwamy pieczenie, ból żołądka po jej suplementacji, zdecydowanie nie powinniśmy jej suplementować. To są takie suplementy typowo na wsparcie trawienia, ale jest jeszcze jeden rodzaj enzymów trawiennych i drugim rodzajem takich enzymów, może nie do końca typowo nawet trawiennych, tylko stosowanych w innym trochę celu, jest bromelaina i papaina, czyli enzymy z ananasa i z melonowca. Te enzymy mogą wspierać trawienie, ale w takim niewielkim stopniu i to na przykład stosuje się, jeżeli ktoś na przykład już naprawdę ma tak podrażniony żołądek, czy tak źle reaguje na enzymy, że takie łagodniejsze stosuje. Ale te bromelaina i papaina są raczej stosowane w celach zdrowotnych, zmniejszania stanów zapalnych i takiego powiedzmy, że działania przeciwzakrzepowego, chociaż to już jest taka może troszeczkę naciągana teoria, ale ogólnie takiego przeciwzapalnego i wspierania układu sercowo-naczyniowego. I tutaj to wygląda tak, że te enzymy stosujemy w trakcie posiłku i tutaj w ogóle najbezpieczniej jest stosować je w trakcie posiłku, czyli jemy trochę posiłku i spożywamy enzymy, ewentualnie trochę przed lub po, to już tam nie ma aż takiego dużego znaczenia, najbezpieczniej jest w trakcie. Te enzymy z kolei stosujemy między posiłkami, nie z posiłkiem po prostu, tak? Czyli powiedzmy na czczo czy przy dłuższej przerwie, żeby one działały typowo zdrowotnie. Jeżeli wspieramy trawienie, to oczywiście też znowu z posiłkiem. Także tak wygląda działanie enzymów trawiennych, dobre wsparcie układu pokarmowego.